Cóż, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enemy Fronta. Patrzymy tutaj przez lorneteczkę, mamy zabić oficera, więc coś innego. Ała! Gościu, nie ma ryzyka skoczyć z czegoś takiego. Tu się od razu zabijasz. No ale dobra. I się tutaj zabawimy, bo wiem, co można zrobić. Można zrobić tą rzecz. Tutaj, tutaj proszę bardzo. Auto jedzie zaraz, za, za nas ich zabije. Cześć. Eee, nie załatwiło ich to? Jakiś się pali, bo go słyszę. Sami się zabijają, to jest śmieszne. Ale oficer nas biegnie, patrzcie. Oficer chciał się przywitać. Siema, ja sobie tak pójdę. No znowu kolejny przez ścianowiec. No. Kolejny gość umie strzelać przez ścianę. Czemu to dało? Przytrzymaj F. I co to jest? Damy na maksymalny. Nie wiem, co to robi, chcę zobaczyć. Jakie to będzie boom ładne. Wybuchaj! Okej. Rozczarowałem się. Steina mamy. Stein jest y, inną bronią. W sumie zobacz, Stein to było to, nie? Z tłumikiem. Angielski jest Stein. To jest angielska broń. Dobra, pójdziemy z nim. To jest tłumik. Możemy ciszej poeliminować wrogów. Czego nie mogliśmy robić wcześniej. Okej, to jest ten z ciężarówki. On tam został. Okej, nowy cel dodatkowy, zniszcz transporter. A, co on tam jest? Okej, mamy tu gościa. U, snajper. Dobra, przez krzaczki.
Bo był ten dźwięk, że mogliśmy to zrobić. Dzięki temu oni nas nie usłyszeli. Dobra. Kolejny, wyeliminowany na ćwaczu. Okej. Na łatwiznę idziemy. Tutaj mamy Winchestera i Welroda. Bierzemy go. Fakt, nie mam sobie amunicji, ale do przeżycia. Okej.
Sie sind hier! Da ist er!
Kurde! Miałem misklik. Nie chciałem przeładowywać.
Nagelt ihn!
Nie chciałem przeładowywać, on mi przeładował. Nacisnąłem z rozpędu. Zostałeś jeden, ty. No, wychyl się. Co za gość, no, patrz, nie chce się wychylić. Dobra. Ja tylko nie będziemy tak wysadzać, zrobimy po prostu takie coś. Jezu, tu jeszcze tylu? Gdzie oni się schowali? <laughs> Jezu, oni się gdzieś schowali, ich nie widziałem. No dobra, idziemy dalej, no. To było dziwne. Bardzo. No ale dobra. Nie lubię tej broni, bo ma głupi celownik. Koleś tu nie popisali z nią. To mamy jednego gościa, to wiem.
Achtung Männer, es befindet sich eine unbekannte Anzahl an Partisanen in diesem Gebiet. Bis sie festgenommen oder getötet sind, sind alle in voller Alarmbereitschaft.
Okej. That was fast.
No i ostatni też. Jak mówiłem, tutaj siedział właśnie ukryty ten gość. Ciała zniknęły, to trochę głupie. Ja on czasami się tutaj chował, ten oficer. Ja zrobiłem tak szybko, że nawet nie zajarzyli. Okej. Mamy iść tutaj. Będzie kolejny ekran wczytywania. Jeśli dobrze pamiętam. Tak jest, więc będzie cięcie. Okej, jesteśmy z powrotem. No i zmieniło nam broń oczywiście. To mnie mega wkurza w tej grze. Że tak nam broń zmienia na całkowicie inną niż tą, co mieliśmy jeszcze nie tak dawno. Mnie to mega wkurza. Czy snajperka jest okej, nie?
Hier gibt's Ärger!
To ta zmiana z tego Steina, który był przydatny, na całkowicie inną broń mnie denerwuje. No ale dobra. Przeżyjemy to, no takich teraz załatwiliśmy na luzie. Tylko po prostu jest irytujące, nie? Się tak wyrażę o tym. E, dobra, tu mam amunicję, o co mi chodzi. Okej, kolejny załatwiony.
Scheiße!
Czyli nie możemy go trafić, bo tam nagle coś jest niewidocznego, nie? Widoczna ściana się tam robi. Dobra. I co, idziemy na całego tędy. Idziemy sobie. Nas wszyscy szukają, nie? A cywila tu zabili, widzę. Nieładnie. Można było pewnie by się skradać na luzie. Ale na co komuś skradać, nie? O, się obudzili, że ja tu idę sobie po prostu przez nich. O, kolejny tu jest.
O! Cała gromadka nawet. Ty tu przyjdziesz, jesteś głupi. Większość botów w tej grze to będą biec, nie? Tam jeden był chyba, nas już olał. Pójdziemy tutaj. O! Znalazłem go. I tego też znalazłem. Każdego znaleźliśmy po prostu. W tej posiadłości. Nie wiem, gdzie ja jestem. Ale wali mnie to. A, tamten. Który mnie słyszy. Słyszał. W sumie oszczędzimy go, bo nie chcę się tam do niego wracać po prostu. I tyle. O, jeszcze tu jest gromadka. Cała. Cała gromadka jeszcze tu jest. Idziemy tędy. O, jakiś kolejny domek się pali.
Mach es dir nicht noch schwerer! Deckung!
Okej. Dziś se coś plotkowali. A dajcie mi tą amunicję. Okej, ładny bum bum. Porobiliśmy im jeszcze. Co to za dziwne pomieszczenie? A, patrzcie. Takie przejście. No dobra, czekamy tu na nich. On gdzieś pobiegł, debil.
Zeig dich!
Dobra, ja się tak schowam. Ich słyszę, ich jest tu dużo. Słyszę kroki, to wiele kroków. No.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen. Zeig dich!
Cała gromadka dosłownie. Tak to słychać, jakby ich tu było z kilkunastu.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich! Wenn ich dich kriege, reiß ich dich in Stücke!
Okej, dobra, zajmiemy się. Tam jest jakiś u góry.
Mach es dir nicht noch schwerer!
Mamy kolejnego gdzieś, tylko nie widzę. O tu! Wiedziałem, że kurde, ich tu więcej biegało. Ten tam gdzieś sobie chodzi, nas nie interesuje już.
Ich weiß, dass du hier bist!
Jak i ty. Okej, jesteśmy pod kościołem. Mamy oczyścić drogę dla buntowników. Okej. Załatwione. Ta dwójeczka. Jeszcze mamy. A nie widzę. Nie widzę nikogo. Po prostu tędy przebiegniemy. Tędy, o.
Diese Französin muss mich betäubt haben. Mir ist ganz schwindelig.
Das war der Wein, du Idiot. Sie war nicht mal in deiner Nähe.
Dieses französische Gesöff vertrage ich gut. Das ist einfach nicht die guter Schnaps. Kein Biss.
Aber du hast drei Flaschen getrunken.
Ich.
Okej. Nawet nie skapnęli się. Panowie. Weźmiemy. Wybuchowe zabawki. Po co? No bo będzie fajnie. Dobra.
Kościółek. Ale nie pokazuje się ten znaczek, że jest ten dźwięk. Okej. Tego naciskacza załatwiliśmy. Dobra, czy coś tu mamy? To by mógł widzieć przeciwników. Miejsce. Okej, to mamy dwóch. Dobra, nie skapnęli się. Że ich ziomkowie zostali zabici przeze mnie. Okej, coś tu mamy? Nie, nie mamy. Możemy schodzić na dół. Z powrotem. Już nikogo więcej tu nie pokazuje. Więc co? Idziemy. Po prostu dalej.
Tutaj, brama, otwórzcie ją!
Okej, otwieramy. No i co? Musimy zabić oficera.
Bereit machen!
No kurde, się schował.
Aufstehen!
Okej, tam mamy całą gromadkę, widzę.
Da ist er!
Okej, dużo ich. Zostaw rebeliantów.
Umieśćcie ładunki w tym Przy wejściu! Rozwalcie te drzwi!
Okej.
Gebt mir Deckung!
Nie sadzamy.
Ich brauche ein Magazin!
Dobra.
Kontakt verloren!
Jest po dwóch po każdej stronie, to jest problem.
Gebt mir Deckung!
Tu jest jeden.
Kontakt!
Dobra. Jest u góry. No dobra, wbijamy tu. Koniec? To jest. Tam jeszcze jeden się zbagował chyba. Nie, okej. Tą scenkę już zobaczymy, bo to będzie zakończenie tego odcinka w tym miejscu.
Robiłem zdjęcia, a wkrótce i zacząłem z nimi walczyć, tyle że wtedy nie rozumiałem tych bojowników. Nie wiedziałem, dlaczego podejmują ryzyko i walczą bez względu na cenę. Nie mieściło mi się to w głowie. Dla mnie ci ludzie byli bohaterami reportażu. Nikim więcej.
Nie, okej. Więc tak, ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.